Ideą programu Nie bój się piękna jest wybór jednej z dwóch kandydatek, która otrzyma bezpłatny zabieg w klinice Adama Gumkowskiego. Doktor, wybierając kandydatkę, weźmie pod uwagę nie tylko aspekt medyczny, ale również psychologiczny.
W tym programie będę pokazywał przede wszystkim zabiegi małoinwazyjne. A ponieważ formuła programu zakłada wybór tylko jednej z bohaterek, w związku z tym chciałbym być jak najbardziej obiektywny. Dlatego też zaprosiłem do tego programu mojego syna Pawła, który jest studentem ostatniego roku medycyny.
Pierwszą kandydatką do zabiegu w klinice jest pani Magda.
Nazywam się Magdalena Ziółek. Mam dwadzieścia dziewięć lat i mieszkam w małej wiosce na Mazurach. Jak miałam depresję po operacji, postanowiłam założyć bloga. Jest to blog na temat y, urodowy, trochę zdrowia. Uwielbiam go pisać. Od zawsze miałam kompleksy na punkcie swojego nosa i oczu. Jak byłam mała, dzieci non-stop mi dokuczały. Jakie mam wielkie oczy, jak żaba, jaki wytrzeszcz. Myślałam, że mnie wszyscy wyśmiewają, że jak idę ulicą i ktoś się zaśmieje, to po prostu, że to ze mnie się śmieją. Nos także nie był super, po prostu jest garbaty i brzydki. Chciałabym sobie zrobić operację nosa, po prostu pozbyć się tego kompleksu raz na zawsze. Zamiast się zamartwiać, wzięłam życie w swoje ręce. Postanowiłam wziąć udział w programie i zawalczyć o lepsze jutro. Chcę się czuć pięknie i to jest mój cel na najbliższe lata.
Drugą kandydatką do zabiegu jest pani Ania, która pracuje w agencji reklamowej.
Uwielbiam jeździć na rowerze. Daje mi to taki zastrzyk adrenaliny, który motywuje mnie do dalszego działania. Być piękną dla mnie to być zdrową oraz otaczać się ludźmi, którzy motywują, kibicują mi. Mój nos zawsze był powodem kpin i żartów ze strony innych osób. Jest duży, niefajny, wstydzę się go, jak wychodzi na zdjęciach, jak wychodzi z profilu. Po prostu deformuje moją twarz. Jestem uparta, nie poddaję się, bo tego nauczyło mnie życie. Walczyć do końca.
Doktor Adam Gumkowski i jego syn Paweł za chwilę poznają bohaterki i dowiedzą się, dlaczego chcą się one poddać zabiegowi chirurgii estetycznej.
Po spotkaniu z doktorem oczekuję, że doktor stwierdzi, czy nadaję się do zabiegu, czy też nie.
Spodziewam się, że w końcu będę taką wolną osobą i fizycznie, i psychicznie, że pozbędę się tych kompleksów całego mojego życia.
Jako pierwsza badaniu podda się pani Magda.
Magda jest takim małym kaczątkiem. Nie mogłabym powiedzieć, że ma wzięcie u facetów.
Sobie myślą, ale duża koza w ogóle, ona jest taka brzydka, ja nie podejdę do niej. I nigdy nikt do mnie nie podchodzi.
Pani Magda stara się przekonać lekarzy, że zabieg jest niezbędny, aby naprawić zdeformowaną twarz, z którą miała wiele problemów.
Miałam genetyczną wadę y, zwaną progenią. Górna żuchwa była za mała, dolna była w stosunku górnej za duża i miałam operowaną. Niestety pierwszy zabieg nie wyszedł. Drugi zabieg miałam poprawiany na własny koszt. Byłam okropnie spuchnięta, po prostu ta buzia była tak rozciągnięta i mam wrażenie, że ta cała twarz mi obwisła. Ale najbardziej chciałabym właśnie mój nos. Zawsze się ze mnie wyśmiewali i po prostu to tak siedzi w głowie, tak jakby ktoś mi dokleił ten nos i on nie pasuje w ogóle do mojej y, całej osoby. Czuję się strasznie źle z tym.
No dobrze, to chodźmy do lustra, zobaczymy, jak pani wygląda. Ma pani troszeczkę dysharmoniczną twarz.
Mhm.
Proporcje są dobre. Za mało jest tkanki wokół ust, za mało jest pod oczami.
Mhm.
Wypełnienie najlepiej własną tkanką tłuszczową. Jest to pani własny materiał, pobrany, odpowiednio przetworzony, przefiltrowany, uzyskanie czystych komórek do transferu. Możemy też bardzo delikatnie napiąć skórę. Podbródek chyba najlepiej będzie wypalić w cudzysłowie tkankę tłuszczową za pomocą lasera. Brwi możemy podnieść na takie nitki wchłanialne.
Mhm.
One się wchłoną w ciągu mniej więcej do jakichś dziewięciu miesięcy.
Mhm.
Efekt generalnie jest bardzo ładny, stały bardzo naturalny. Często do mojej kliniki przychodzą piękne kobiety ze swoimi własnymi problemami, tak jak na przykład pani Magda. Nie należy tych problemów lekceważyć i starać się jakby pomagać tym pacjentkom, oczywiście do pewnego limitu, ponieważ jeżeli go przekroczymy, to już nie będzie poprawienia urody, no to bardziej oszpecenie. Nos z założenia nie boli.
Mhm.
Nitki, które podnoszą brwi, bolą. Nie jest to jakiś tam straszny ból, ale generalnie jest to zabieg bolesny. Troszkę nierówności jest tydzień, czasami dwa tygodnie. Pani jest młodą kobietą, czyli tych nierówności powinno być bardzo mało albo w ogóle.
A nos duże będą siniaki na przykład tutaj wokół oczu.
Kularowe, no tu mogą być. Po zabiegu, no powiedzmy tam tydzień do dwóch tygodni, ta buźka nie będzie specjalnie do pokazania.
Zaszyję się gdzieś w domu. Już tyle przeżyłam, to i to przeżyję, także <laughs> bólu się nie boję na pewno. Mam nadzieję, że doktor mnie uwolni od moich kompleksów i spojrzę w to lustro pewnego pięknego ranka i stwierdzę, w końcu jest tak, jak powinno być.
Ja bym jej sama wszystko oddała, co bym mogła. Chciałabym, żeby ona się naprawdę poczuła piękna.
Teraz kolej na panią Anię.
Dla mnie moja konkurentka nie jest moją konkurentką. Ja nie uważam, że rywalizuję tutaj z kimkolwiek.
Mam nadzieję, że uda jej się dostać ten zabieg i trzymam za nią kciuki, żeby faktycznie jej się udało.
Pani Ania postara się przekonać lekarzy, że jej nos wymaga operacji.
Uważam, że jest nieproporcjonalny do wyglądu mojej całej twarzy. Wpadłam w kompleksy, czułam się nieatrakcyjna. Jak byłam małą dziewczynką, to, to dwa razy miałam ten nos złamany i mam problemy z oddychaniem, krzywą przegrodę. Stresowałam się poprzez to, miałam niskie poczucie własnej wartości i moim marzeniem było coś z tym nosem zrobić.
No dobrze, to zapraszam panią do badania. Pani się będzie oglądała w lustrze, ja będę oglądał panią. Ten nos rzeczywiście ucieka nam troszeczkę na lewą stronę, a tak jak takim z wierzchu badaniem nie bardzo widać, żeby tam jakbyś tam był problem. Znaczy, jeżeli się pani zakwalifikuje, to jeszcze doktor laryngolog panią zobaczy, wtedy się będziemy zastanawiali, czy tak, czy tak, czy tak. Dobrze? Gdyby pani Ania wygrała, ponieważ podstawowym problemem jej jest nos, zrobilibyśmy całkowitą rekonstrukcję nosa. Przy okazji moglibyśmy przeszczepić tkankę tłuszczową, a nawet zlikwidować blizny na twarzy. Zabieg by polegał na tym, że trzeba przeciąć kości nosowe w czterech miejscach, ściąć nadmiar, ściąć garb, ściąć przegrodę nosa, skrócić go. Siniaki będą się utrzymywały mniej więcej około dwóch tygodni, czasami trzech, obrzęk troszeczkę krócej. Śpimy generalnie na plecach, tak?
Mhm.
Żeby nie położyć się na brzuchu. No jak się pani położy na brzuchu, to pani to wszystko zniszczy, tak? I dojdzie do przemieszczenia. Więc stara się po prostu przez te pierwsze dwa tygodnie, dopóki nie, nie dojdzie do wzrostu, nie spać przede wszystkim na brzuchu.
Czyli rozumiem, że zabieg by trwał z godzinę mniej więcej, półtory, i to by było w pełnej narkozie, rozumiem?
No tak mniej więcej. Tak. I czekamy. Pół roku prawie, że.
Mhm. Pół roku?
Tak. Nos będzie w ciągu pierwszego trzech tygodni, miesiąca czasu szybko się zmieniał, a potem zacznie się to wszystko stabilizować.
Jeszcze ja mam pytanie. Czy jeżeli by pani wygrała całą tą rywalizację, czy by była pani zdecydowana w stu procentach na ten zabieg?
Tak, byłabym. Zależy mi na tym, bardzo bym chciała, bo, no bo ten nos jest duży. Czułabym się lepiej, gdyby był mniejszy, bardziej proporcjonalny. Na pewno bym była bardziej wtedy zadowolona, szczęśliwa, pewna siebie.
Dla Ani ważny jest ten zabieg dlatego, że nabierze więcej pewności siebie. Wydaje mi się, że naprawdę na tyle jej zależy na tym, że powinna to wygrać.
Lekarze muszą teraz zdecydować, którą z uczestniczek wybrać.
Mamy tu dwie podobne bohaterki, dwa nosy.
U pani Magdy na wygląd twarzy wpłynęła choroba genetyczna, progenia, jak również dwie operacje, w tym jedna nieudana. Doktor zasugerował także opracowanie prawidłowych proporcji twarzy.
Nos pani Magdy na pewno jest do poprawienia. Można zmienić jego kształt, by nadać twarzy ładniejszy wygląd.
W tym wypadku zgodzę się z synem, zwłaszcza że zabieg jest prosty i szybki. Z drugiej strony można osiągnąć spektakularne wyniki.
Za operacją pani Ani przemawia to, że jej nos jest zbyt duży w stosunku do twarzy. Pani Ania ma też skrzywioną przegrodę nosa z powodu złamań w przeszłości. Zabiegi mogą wpłynąć pozytywnie na jej samoocenę.
Są to zabiegi bardzo twórcze i wymagające dużej inwencji, zwłaszcza że twarz powinna wyglądać tak, żeby nikt nie zauważył, że jakikolwiek zabieg został wykonany.
Podczas dyskusji z ojcem proponowałem, żebyśmy zrobili dwa zabiegi. Jednak ojciec przypomniał mi, że musimy się trzymać formuły programu.
No, trudno nam będzie podjąć decyzję.
Którą z uczestniczek wybiorą lekarze? Choć wybór był bardzo trudny, lekarze już podjęli decyzję.
Czekałam na werdykt, czułam strach. I oczywiście myślałam, że koleżanka wygra.
Jak otworzyły się drzwi i zobaczyłam doktora, to pomyślałam, że mogę być to jednak ja.
No niepewność, okropna niepewność.
Dziś mamy pacjentki z takim samym problemem. Rozpatrywaliśmy wszystko wieloaspektowo i doszliśmy do wniosku, że zabieg będzie przeprowadzany u pani
Przed przerwą do kliniki zgłosiły się dwie pacjentki. Pani Magda, która cierpiała na chorobę genetyczną progenię, czyli wadę kostną zgryzu. Kompleksy związane z przebytymi operacjami powodują, że nie akceptuje wyglądu swojej twarzy. Oraz pani Ania, której nos w dzieciństwie był wielokrotnie złamany i jest zbyt duży. Jej marzeniem jest go zoperować, by czuć się atrakcyjną kobietą. Po burzliwej dyskusji lekarze podjęli decyzję, która z pań otrzyma bezpłatny zabieg w klinice. Choć wybór był niezmiernie trudny, lekarze już podjęli decyzję.
Dziś mamy pacjentki z takim samym problemem. Rozpatrywaliśmy wszystko wieloaspektowo i doszliśmy do wniosku, że zabieg będzie przeprowadzany u pani Magdy.
Jak pan doktor powiedział, że no to pani Magdalena, wow, spełniło się, wszechświat odpowiedział na moje prośby. Po prostu totalny kosmos, to jest taki odjazd jak na największej kolejce świata.
W tym odcinku wybraliśmy panią Magdę z tego względu, że za pomocą kilku drobnych zabiegów jesteśmy w stanie doprowadzić do tego, że ta twarz będzie bardzo atrakcyjna.
I jeszcze tutaj dla pani Ani, żeby nie była smutna, chciałem wręczyć voucher.
I pogratulować wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Pani Ania dostaje voucher o wartości pięciu tysięcy złotych na zabiegi w klinice do wykorzystania w ciągu roku, jak również możliwość rozłożenia płatności za wybrany zabieg na raty.
W związku z tym panią Magdę zapraszamy za parę dni na zabieg. Pani Aniu, dziękuję. Może też się spotkamy.
Operacja nosa jest moim marzeniem od czasów, kiedy byłam dzieckiem i zrobię sobie ją. Po prostu nie poddam się. To jest moje marzenie i zrealizuję je.
Minęło kilka dni. Dziś pani Magda podda się zabiegowi.
Strach przeplata się z radością i z takim, a co będzie po, jak ja będę wyglądać, jaki będzie efekt.
Niestety, pani Magda przyszła na zabieg sama.
Siostra przyjdzie po południu, ponieważ ma bardzo ważne egzaminy i też nie chcę jej przeszkadzać w jej życiu. Jak się przebierałam, patrzyłam na siebie w lustrze. To jest ostatni moment, kiedy widzę siebie w tej starej, według mnie gorszej wersji.
Doktor Gumkowski omawia ostatnie szczegóły i zaznacza miejsca przeznaczone do operacji.
Pan doktor <laughs> wie, co robi, także ufam mu, ufam mu naprawdę bezgranicznie, bo widzę, że ma wyobraźnię plastyczną i może zrobić tylko lepiej.
Jestem anestezjologiem, nazywam się Cezary Jachimczak. W czasie zabiegu nie będzie pani nic czuła, słyszała, widziała. Dołączymy do pani uszu taką muzykę, proszę panią, relaksacyjną, żeby pani spała jeszcze lepiej.
O.
No, wszystko na pewno skończy się yy, szczęśliwie.
To było moje marzenie, ciągle miałam to w głowie i choćby, nie wiem, bomba jakaś spadła, nie wycofam się.
Wreszcie nadszedł ten wymarzony dzień, na który pani Magda czekała od lat.
Powodzenia!
Pani Magda jest to generalnie osoba atrakcyjna, z ładną sylwetką, piękne oczy i jeżeli to, co sobie wymyśliłem, wyjdzie tak, jak wymyśliłem, to bardzo ładna kobieta będzie.
Doktor rozpoczyna zabieg od wprowadzenia kaniuli pod skórę. Następnie precyzyjnie usuwa tkankę tłuszczową z brzucha pani Magdy, dbając, by nie zrobiły się grudki. Otrzymany w ten sposób tłuszcz zostaje przefiltrowany. To proces, który chwilę potrwa. W tym czasie doktor laserowo usuwa nadmiar tkanki tłuszczowej z podbródka pani Magdy i jednocześnie ujędrnia skórę.
By pozbyć się opadających brwi, doktor wykorzystuje nici zaopatrzone w haczyki, które uniosą opadającą skórę. Filtrowanie tłuszczu bogatego w komórki macierzyste dobiegło końca. Doktor może teraz wszczepić go pod oczy, w usta, policzki i czoło, aby precyzyjnie wymodelować twarz, jednocześnie zmieniając jej proporcje. Siostrze pani Magdy udało się dotrzeć do kliniki przed końcem operacji. Teraz czas na ostatni, najtrudniejszy etap – korekcję nosa.
Co jest trudnego w operacji nosa? Małe pole operacyjne i duże krwawienie.
Pani Magda niedługo wybudzi się z narkozy. Po trzech godzinach będzie mogła wrócić do domu. Siostra wreszcie może ją zobaczyć.
O, cześć.
Jak się czujesz?
To są cuda pana doktora.
Ojejku. Brak mi słów. Też taki ostatni elemencik jest. Już się skończy.
Weź nie płacz.
To ze szczęścia. Tyle się wycierpiała, że już mam nadzieję, że to koniec.
No jak się czujesz?
Dużo lepiej.
Dużo lepiej, tak? Pani Karolino, musi pani przypilnować, żeby siostra smarowała sobie cienką warstwą codziennie miejsca pozabiegowe. Z mojej strony to wszystko.
Dziękujemy bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia. O, super. Jak dobrze.
Przed panią Magdą czas rekonwalescencji, w którym pomoże jej siostra. Po dwóch miesiącach odmieniona pani Magda powraca do kliniki na spotkanie z doktorem.
Trochę to było dla mnie szokujące, bo ja nie poznałem pani Magdy. Nie mogłem uwierzyć, że można taką transformację w ogóle przejść.
No i jak tam pani Magdo?
Znakomicie. <laughs> Tak w głowie ciągle mam takie powiedzenie mojej koleżanki, że z małpy kanarka się nie da zrobić, jednak się da. <laughs>
Nie, no nie było tak źle. <laughs> Nie przesadzajmy.
No ale wiadomo, każdy myśli o sobie to, co myśli.
Mhm. W swoich kategoriach.
Tak. Nabrałam spokoju ducha, tak jak na przykład rozmawiam z innymi osobami, z kobietami, z mężczyznami.
Aha.
Tak nie mam wrażenia, że ktoś się patrzy na mój nos, że już tak to odeszło w niepamięć. Ładna się zrobiłam.
Nie zaprzeczę i nie jest to przez grzeczność. To chyba nawet nie ze względu na to, co pani eksponuje ten nos, bo ten nos się niewiele zmienił. Zmieniły się pani proporcje twarzy. Usta, <laughs> policzki, tak?
Oko się otworzyło fantastycznie. Po prostu.
Mhm. I jeszcze tak słychać, że troszeczkę źle pani wymawia po tym ostatnim transferze tkanki tłuszczowej w usta.
No jeszcze tak trochę sztywno.
Tak, one jeszcze troszkę takie sztywne są.
<laughs>
To już tak właściwie już jest na samej końcówce, jeszcze parę dni i właściwie to przejdzie. Tak jakby pani była uprzejma, zobaczymy, jak pani wygląda. Zapraszam. Jeszcze to też troszeczkę jest zgrubiałe, no ale to jakby normalnie.
Mhm.
Podbródka też nie ma, nie?
Nie mam, właśnie to jest super, że nie mam takiego jak ten ptasior, że zdecydowanie lepiej właśnie ten profil wypada mi cały. Nie wiedziałam, że to można tak łatwo zlikwidować.
Mhm.
<laughs>
Właściwie nikt nie jest w stanie dojść, że miała pani jakikolwiek zabieg zrobiony, tak?
No nie, bo nie ma nawet blizny pod nosem, więc super.
No nie, nie ma śladu, nic nie ma śladu, nigdzie nie ma śladu.
Dla mnie to jest kosmos. Ja nawet nie wiedziałam, że można coś takiego zrobić. Fajnie by było właśnie, gdyby ludzie wiedzieli, że jest taka możliwość, bo ja nie wiedziałam, że jest taka możliwość.
Naprawdę to dobrze wyszło i że wygląda ładnie. Ta buzia jest o wiele, wiele lepsza od tej buzi, którą widzieliśmy wcześniej.
A ponieważ pani Magda jest zadowolona, zresztą tak jak zaprezentowała, ja też jestem zadowolony.
Ja może myślałam sobie, a to jednak ten nos za bardzo, a to jednak yy, taka synergia, że i nos, i ten transfer tłuszczu, i te policzki, i to wszystko spowodowało, że ta twarz nabrała właściwych proporcji i jest w końcu taka, jak, jak powinna być. Jest picobello. <laughs> Bardzo panu dziękuję, naprawdę uwolnił mnie pan od kompleksów i zdecydowanie zmienił i fizycznie, i psychicznie na lepsze.
Też było mi bardzo miło, że wykonałem w większości to, co pani zaplanowała.
sto procent.
Dzięki bardzo, dzięki.
Tak jakby spływa balsam na moje serce, że o, już spokojnie, już nie ma kompleksów na tym punkcie, teraz trzeba się zabrać za samorozwój, za karierę, za wolność finansową, za takie rzeczy, takie tak naprawdę też ważne, bardzo ważne w życiu. No jest wolność taka, jakbym dostała skrzydeł. Tak się właśnie czuję.
Już jutro przed doktorem Gumkowskim kolejny dzień w klinice i kolejne wyzwania.